Jeżeli sprawdzicie sobie mój kanał na Social Blade, to zobaczycie, że mój miesięczny dochód to na poziomie trzydziestu pięciu do pięciuset sześćdziesięciu dwóch dolarów miesięcznie. Jest to uśredniona kwota przez ostatnie dziewięćdziesiąt dni i nasz koszt miesięczny paliwa, jedzenia i wszystkiego związanego właśnie z tą podróżą to około dwa tysiące dwieście dolarów. To tak naprawdę według tego musielibyśmy dokładać każdego miesiąca około tysiąc siedemset dolarów do tej całej podróży. Od kiedy wyruszyliśmy w tą podróż, minęło ponad jedenaście tygodni. W ciągu tych jedenastu tygodni udostępniłem dwadzieścia pięć filmów. Praca na YouTubie nie jest to zwykła praca, do której idziecie sobie na czterdzieści godzin tygodniowo, robicie pięć ośmiogodzinnych zmian i do domu i już się tym nie zajmujecie. Przez te jedenaście tygodni przepracowałem siedemset siedemdziesiąt godzin w zaokrągleniu. W lutym na tych filmach zarobiliśmy siedemset dziewięćdziesiąt sześć dolarów, w marcu tysiąc pięćset czterdzieści, w kwietniu tysiąc trzysta dziesięć dolarów, co daje nam całkowitą kwotę przez te jedenaście tygodni trzy tysiące sześćset czterdzieści siedem, czyli w tym momencie tak naprawdę w lutym dołożyliśmy tysiąc czterysta dolarów do tego, żeby można było udostępnić te filmy. YouTube nie jest zbyt łaskawy z niektórymi twórcami. Jeżeli jesteście tutaj na tym kanale od jakiegoś czasu, to wiecie, że ja od zawsze walczę z tym algorytmem, od zawsze moje filmy są ukrywane, wielokrotnie ostatnie parę filmów. Wielu z Was tak naprawdę nie dostała powiadomień. No i teraz najśmieszniejsza część tego filmu, jeżeli sobie przeliczycie nasz dochód z dziewięćdziesięciu dni, podzielicie to przez ilość godzin, które ja przepracowałem, aby stworzyć te filmy, to mi stawka godzinowa wychodzi cztery dolary siedemdziesiąt trzy centy. Też rozumiem, że niektórzy ludzie, na przykład montażysty, dźwiękowca, P R-owca, social media managera nie traktują jako prawdziwą pracę. Dopóki się fizycznie nie pracuje, to nie jest to praca dla wielu osób w dzisiejszych czasach, ale takie są realia, że zarabia się pieniądze w różny sposób. Montażysta w Kalifornii, taka początkowa stawka klasyfikuje się na poziomie czterdziestu pięciu dolarów na godzinę.